Witam Was ciepło i serdecznie. Dzisiaj historia bardzo interesująca, jeżeli chodzi o kwestie zjawisk niewyjaśnionych, ale także historia pewnej wyspy zwanej Formozą, czyli piękną wyspą. Wyspa, która ma burzliwą historię do dnia dzisiejszego. Zresztą jest takim oczkiem uwagi, jeżeli oglądacie bądź słuchacie czy to me-, mediów mainstreamowych, czy jakichś tam niezależnych. Temat Tajwanu, czyli Republiki Chińskiej, pojawia się bardzo często w kontekście politycznym, można powiedzieć, rozgrywek pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami kontynentalnymi, a wynika to po prostu z tego, że Tajwan jest uznany za jednego z tak zwanych tygrysów azjatyckich i wynika to z tego, że niegdyś wyspa, praktycznie można powiedzieć rolnicza, przekształciła się w fabrykę supertechnologii. Na tej wyspie znajdują się fabryki z rzeczami, które są bardzo newralgiczne, jeśli chodzi o no, naszą całą cywilizację. Mówimy tutaj o wszelkiego typu chipach. Dzisiaj nie chcę w to wchodzić, być może osobną audycję na ten temat. No i to tyle tytułem wstępu. Teraz przejdziemy sobie do takiego tematu, który jest dość popularny na naszych tutaj YouTubach, gdzie jest kilka filmów osób, które odwiedzając Tajwan zwiedzają takie dość specyficzne miejsce, które jest znane z tego, iż posiada obiekty wbudowane w latach siedemdziesiątych, które przypominają kształtem no coś, co można zakwalifikować jako pojazdy U F O, tak? Czyli tak naprawdę jest to nic innego jak domy, które powstały w głowie architekta, który stworzył budynki, które nazywają się Futuro oraz Venturo. I te obiekty powstały na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, a Tym pomysłodawcą, architektem był fiński, można powiedzieć, projektant Matti Syronena, tak się nazywa ten gentleman. I on stworzył właśnie takie przy, przypominające wyglądem właśnie obłe obiekty, które bodajże w ponad dwudziestu krajach świata różne firmy, firmy zakupiły jakby licencje i zaczęły właśnie produkować te domki na potrzeby, można powiedzieć, turystyki, czy jakichś takich domów, które były domami, powiedzmy, wypoczynkowymi, czy jakby coś w tym kierunku, ale, ale również bodajże chyba w Szwecji powstały, powstały dwa czy trzy takie obiekty, które później zostały przekształcone na, słuchajcie, to też taka ciekawostka, były w nich jakby zaplecze dla stacji benzynowych, dla jednego takiego wielkiego koncernu. Idąc, że tak powiem, tym, tym tropem, śladem tutaj tego Fina, który, który stworzył te budynki, które były no, wy, wykorzystywane właśnie na takie obiekty jakby rekreacyjne, które powstały z takich materiałów dość zbliżonych do łódek, tak, bo tam stosowano włókno szklane, było też również szkło akrylowe i tak dalej. No i tutaj zobaczycie sobie między innymi, jak tam ta szyba taka jedna akrylowa jest wybita i bardzo mi się to ujęcie spodobało, bo mój tajny współpracownik nagrał taki moment, gdzie można przez taką szybę zajrzeć do środka tych obiektów, które zostały w wyniku no właśnie porzucenia, tam różnych perturbacji, są w stanie takim, jakie, jakie widzicie tutaj w tej chwili. No i teraz jeszcze z ciekawostek powiem wam, że większość tych osób, które nagrywała te materiały, trafiła, można powiedzieć, do, do tylko jednego miejsca, które do dnia dzisiejszego jeszcze się tam zachowało, czyli tutaj, ja to wam za chwileczkę pokażę na mapie, jest to na północ od stolicy Tajwanu, czyli Tajpej, na północny zachód jest przy samym, że tak powiem, linii brzegowej jest takie osiedle, które, powiem wam, jest takie troszeczkę creepy. Mnie się to skojarzyło, jak widziałem pierwsze tam jakieś materiały kilka lat temu, że wyglądało to tak jakbyśmy byli w jakiejś grze komputerowej. I do dnia dzisiejszego to tak wygląda. Tutaj zresztą będę wam starał się pokazać te kilka ujęć. Co ciekawe, tam jest też taki smaczek, gdzie jest fragment, w którym jest tam zakaz filmowania, fotografowania, czy to kamerą, czy to jakimś telefonem komórkowym i tak dalej. Ale wracamy do tych, do tych obiektów właśnie, które były jeszcze w, jakby w drugiej części wyspy, czyli bardziej na, na zachód od, od Nowego Tajpej, kawałeczek dalej, też wam to pokażę zaraz na mapie. I chodzi po prostu o to, że no, część już została, została po prostu skasowana. No, słuchajcie, krótka piłka, po prostu te obiekty w latach siedemdziesiątych powstały, pod koniec lat siedemdziesiątych powstały po to, żeby no, ktoś chciał po prostu na tym zrobić biznes, a chodziło przede wszystkim o to, żeby sprzedać te obiekty bądź podnajmować, no, z myślą o tym, że no, armia amerykańska, tak, czyli żołnierze, którzy tam na, na tej wyspie funkcjonowali, no, korzystali z tego, a tam lokalny inwestor po prostu zarobiłby pieniądze na takich, na takich wymyślnych domkach, tym bardziej, że to chyba bodajże siedemdziesiąty ósmy rok, czyli akurat okres, w którym na ekrany kin wszedł no, chyba najsłynniejszy film, jeśli chodzi o, o kwestie kosmiczne, czyli Gwiezdne Wojny. No i tutaj akurat pojawił się właśnie ten Finn, który jako architekt wymyślił taki sposób, że tak powiem, stworzenia obiektów o takich nietypowych kształtach. No i jakiś tam inwestor zaczął wdrażać tutaj na, na Tajwanie. To, to oczywiście się nie udało. I teraz te kwestie troszeczkę bardziej, można powiedzieć, paranormalne, nazwijmy to. Jedna sprawa to w tych dokumentach, które, które publikowały inne osoby, pojawiał się właśnie taki motyw klątwy związanej z, no właśnie z mm, czymś nieznanym, tak? Ponoć podczas budów tych, tych obiektów dochodziło do dziwnych sytuacji, że ludzie popełniali samobójstwo, zdarzały się jakieś dziwne wypadki, samochodowe, czy jakieś tam kraksy i tak dalej. No i jak zwykle przy takich sytuacjach niektórzy zwrócili uwagę, że zwłaszcza tutaj w tej zachodniej części, że podczas tworzenia tego, tej enklawy takiej wypoczynkowej zniszczono tam pomnik smoka, tak, czyli zwierzęcia, które w Chinach, na Tajwanie jest uznawane za, właśnie to jest ciekawe zwierzęcia, tak, które jest uznawane za symbol takiego strażnika danego miejsca, a w tej zachodniej właśnie, zachodniej części, tutaj bliżej New Taipei, był tam ponoć właśnie na terenach, gdzie tworzono tą, ten kompleks wypoczynkowy, był tam cmentarz właśnie, stary cmentarz holenderski i z tego, co udało mi się tam dowiedzieć, to prawdopodobnie było tam pochowanych coś koło siedemdziesięciu tysięcy osób, czyli dość sporo. I no cóż, jakaś klątwa ponoć tam była i dlatego ten, ten cały kompleks upadł, tak, w sensie katastrofy, można powiedzieć, bankructwa, tak w skrócie. I podobna sytuacja była jakby z drugiej strony, czyli po stronie tutaj północno-wschodniej, gdzie również wgryzając się w historię tamtego miejsca, okazało się, że tam w okresie drugiej wojny światowej, poza tym, że jest tam normalny cmentarz, właśnie też blisko tego kompleksu, był tam prawdopodobnie obóz jeniecki, japoński obóz niemiecki, gdzie właśnie przetrzymywano osoby, które zostały no, schwytane podczas tych walk tutaj w Indochinach całych, tak, i no, dochodziło ponoć tam do właśnie takich sytuacji, że no, ci więźniowie ginęli i mogło tam być coś takiego jak no, mogiły tych osób, które zostały tam pomordowane czy zakatowane. I to właśnie jest taki leitmotyw tego, że te miejsca pomimo takich no fajnych, można powiedzieć, futurystycznych budynków wypoczynkowych, no niestety te rzeczy, które zostały zamiecione pod dywan w takim sensie, że te groby tych osób, które, które tam zginęły, no do dzisiaj one mogą tam być i nikt żadnych tam ekshumacji, niczego prawdopodobnie nie robił. No i to mogło powodować, że wpływy, że tak powiem, tej drugiej strony, czyli tego świata, w którym nas na razie jeszcze nie ma, ale <laughs> wszyscy niestety się tam przeniesiemy, spowodowały, że właśnie takie historie jak tutaj nawet tworzenie rozrywkowych miejsc na miejscach spoczynku, że tak powiem, tych ciał, które, które w wyniku różnych tam perturbacji, czy wojennych, czy normalnych, że tak powiem, odejść, no, no nie powinny mieć miejsca, że jednak te miejsca, gdzie są pochówki, to no jednak warto by było, żeby te miejsca pozostały takimi. No i teraz myślę, że przejdziemy do z północy Formozy, pięknej wyspy. Przemieścimy się nieco na południe, można powiedzieć, no troszeczkę poniżej centrum wyspy i tam za chwileczkę opowiem wam o właśnie tym spotkaniu z niewyjaśnionym jednej osoby, która właśnie sobie zamieszkuje te tereny i za chwileczkę o tym się dowiecie.